Włączanie systemu alarmowego bez podziału. Jeśli będziemy mieli system alarmowy Prima sześć, Prima dwanaście, Prima szesnaście, nigdy nie zobaczymy takiego e, okienka, które pokazuje puzzle. To jest informacja, że system jest podzielony na strefy. Tamte systemy nie dzielą się na dodatkowe strefy, więc zawsze będziemy, będziemy pracować w obrębie jednej strefy. Tak na dobrą sprawę, bazując na, jeśli chodzi o włączenie, wyłączenie, bazując na tej prawej stronie. Żeby włączyć system alarmowy, nie musimy znać kodu. Żeby włączyć system alarmowy w całości, możemy długo przytrzymać przycisk kłódki zamkniętej. Żeby go wyłączyć, musimy już znać kod i potwierdzić to kłódką otwartą. Żeby włączyć na noc strefę nocną, jeśli została wydzielona przez instalatora, długo przytrzymujemy przycisk. Człowieczek w domu, kłódka zamknięta. Wyłączamy to dokładnie tak samo jak całość poprzez wpisanie kodu i wciśnięcie kłódki otwartej. Oczywiście ta funkcjonalność włączania przez długie przyciśnięcie e, przycisku jest dostępna, aczkolwiek nie w podstawowej wersji programu. Trzeba ją po prostu udostępnić z pozycji programowania przez instalatora. Jeśli tego nie zrobił, to będziemy musieli za każdym razem używać kodu. Włączanie bez kodu jest o tyle dobrą sprawą, że no zdarza się nieraz, że wychodzimy w jakiejś grupie i, i nie, nie, nie musimy wtedy przepraszać, żeby, żeby, żeby ten ktoś wyszedł, bo my teraz musimy włączyć system alarmowy używając kodu, prawda? Podchodzimy do klawiatury, wciskamy jeden przycisk, przytrzymujemy go przez chwilę i system się załącza. Natomiast wyłączanie zawsze odbywa się przy pomocy kodu. Może włączymy sobie teraz. OK, to jeszcze inaczej. E, tak jak powiedziałem, można włączyć długo przytrzymując któryś z przycisków. Można włączyć za pomocą kodu i któregokolwiek z przycisków. Wyłączamy zawsze tak samo. Bądź wybrać tryb załączenia całość bądź na noc, wpisać kod i zatwierdzić ptaszkiem. Także jak komu wygodnie, na kilka różnych sposobów można, można to zazbrojenie zrobić. Natomiast jeśli chcemy zazbroić jedną bądź dwie, bądź trzy strefy z systemu wydzielonego, podzielonego na strefy, na przykład cztery, wciskamy sobie tutaj, to, się, to dotyczy tylko centrali Genevo Prima sześćdziesiąt cztery, bo tylko taka ma możliwość podziału na strefy. Możemy zazbroić wszystko. Wciskając teraz kłódkę, zazbroi nam się z automatu wszystkie, bądź możemy biuro zazbroić jako całość, a magazynek zazbroić w strefie nocnej na przykład, bo każda z tych stref może dzielić się tak jeszcze dodatkowo na podstrefę, więc to w teorii mamy podział na cztery strefy, w praktyce możemy zrobić to tak jakby na osiem części podzielonych. Jeśli wszystko, a mamy tych stref dwie, trzy czy cztery nawet, to wybieramy wszystko, kłódka zamknięta. Dobrze, pokażę kod i zazbroją nam się wszystkie strefy. Odlicza nam czas na wyjście. Jeśli chcemy rozbroić, wciskamy kod, kłódka otwarta i rozbroiła nam się pierwsza strefa. Jeśli chcemy wszystko, bądź rozbroić jakąś dodatkową strefę, może najpierw dodatkową strefę. Rozbrójmy, biuro sobie rozbroiliśmy, rozbrójmy sobie jeszcze powiedzmy magazynek. Zatwierdzamy, magazynek został rozbrojony, a teraz chcemy rozbroić pozostałe, magazyn i garaż, będziemy tam zaglądać. Możemy sobie zrobić to w ten sposób, żeby nie poszczególne, nie klikać dwa razy, tak samo przy trzech czy przy czterech strefach. Wszystko i potwierdzamy kodem, rozbroiły się wszystkie strefy pozostałe. Dobrze. Jeśli chodzi o obsługę systemu włączania i wyłączania, tak naprawdę to wszystko. Dziękuję za uwagę.